Ale Już jestem...
Widzę przez ściany. Wiesz, że ja to przez ścianę patrzę?
Wyłącz to, no ja ci nie mogę słyszeć, ja wyjdę zaraz z tego, ja zaraz wyjdę z tego Discorda, bo kuźwa nie mogę tego słyszeć.
Może.
Już mi się tak okropnie.
O ty.
Dobra, to.
<laughs> Już. Lepiej?
Co? Powtórz?
Lepiej?
Tak. To takie dobre zachowanie wezwij winda, wezwij winda.
Nie, nie, nie rób tego.
<laughs> Wezwałem windę dwa razy.
Zatem tekstury się liczy.
Mhm, rozumiem. Powodzenia.
Mhm, nie rozumiem.
Wiesz co, ja polecam ci stanąć na windzie. Zesko- Gdy będzie winda lecieć, to skocz na nią i zobacz.
Nie mów, nie mów, że wysłałeś, nie rób tego.
Bardziej rzucałem, także lepiej skocz na nią.
Wiesz co, ja skaczę na parapet. Wiesz, jaki parapet mi chodzi, co nie?
Ej, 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 Netri pięć sekund później. Okej. Wchodzi do windy i klika idź w dół.
Nie, jest do góry. Spina się na V N C y, za pomocą... Y... O nie. O nie, ja to słyszę. O nie! Ewakuacja! O! Przeteleportowałem się do windy. Jakim cudem?
Da się włączyć i włączyć.
E, e, ej! Ej! Spadłem z windy! Z windy. Winda się zepsuła. Zepsuła.
Ja by się wsp... A to używam windy, naprawdę.